Widzowie, nie wiem, czy dziś będę kosił, ale nie wiem bardzo, czy będę kosił.
Nie do końca, to nie do końca tak jest.
Bardzo nie wiem, czy dziś będę kosił.
Ja, ja uważam, że, że moja miłość do zwierząt wynikała z tego, że ją po prostu miałam zwierzątka.
Niefajne chmury są u mnie tu w Lotyniu, ale ja mieszkam tu w Koszalinie.
Moi rodzice oczywiście byli zainteresowani bardzo. Znaczy miłość do ojciec mojej mamy.
Nie, ja jestem teraz w Lotyniu u babci, ale i tak jeżdżę kombajnem z moim wujkiem za dwanaście dni do szkoły.
Ojciec był myśliwym, który transportował i to zabijaniem myśliwym. Dlatego tą miłość pogodzić z zabijaniem, nie oszukujmy się.
Wiesz, dlaczego tak powiedziałam? Bo pamiętam, proszę Państwa, robiłam kiedyś gazety, taką bohaterską zwariowaną, tylko mi opowiedziała historię, że zwierzaki i to takie dziwne mamie do szpitala.
Nie chce mi się, się iść do pierwszej klasy, bo nie umiem angielski, ale nie chce mi się iść do, na angielski we w pierwszej klasie, jak pójdę.
Tak, tak.
Co ty tam tak pamiętasz sprawdzałeś?
I tak już mam siedem lat.
Bo mama tęskniła, no to...
Mama tęskniła, mama już była umierająca, leżała na oddziale paliatywnym i yy, powiedziała mi, już taka była słabiutka, powiedziała mi: przyprowadź mi psa.
Przepraszam, to są jakiś serial, serial jakiś ulubiony mojej babci.
Po co przytulić psa? No nie mogę. Nie mogę, bo ona tęskniła za naszymi psami. Nie mogę psa, no ale ci przy, przyniosę wosia.
Dziadek w wojsku.
Skąd jest woś? Bo pierwsze moje słowo było woś, czyli wąż, a ja wtedy miałam pamiętam, chciałam, yy, znaczy miałam wiedzę tego, że niechciane przez swojego opiekuna.
Kuzyni mnie nabierali, żebym nie jechał, jechał kosić, ale nie pojadę, ja pojadę.
Ja nigdy w życiu bym nie miała własnej woli.
Te.
Zresztą znalazłam starego gwiazdziarza, bo skoro się nimi zajął, więc jednego z węży za bluzką mogłam znieść, no nikt nie
Jakby mogła bardzo długo go nie nagrywać, to ten. To mówcie od razu.